Subskrybuj ten kanał już teraz, bo ta historia od pierwszego zdania prowadzi do końca pełnego napięcia. Poranek w luksusowej kawiarni zaczął się spokojnie, lecz cisza miała w sobie ciężar nadchodzącej tragedii. Bogaty mężczyzna siedział przy marmurowym stoliku, skupiony na aromacie świeżo zaparzonej kawy. Świat wokół wydawał się uporządkowany, bezpieczny i całkowicie pod jego kontrolą. Nikt z obecnych gości nie spodziewał się, że za chwilę rutyna pęknie jak cienkie szkło. Jedno niepozorne wydarzenie miało zmienić losy wszystkich obecnych w tej eleganckiej sali. Milioner znany był w mieście z chłodnego opanowania i nieufności wobec ludzi z ulicy. Przywykł do luksusu, obsługi i spojrzeń pełnych zazdrości, które już go nie poruszały. Kawiarnia była jego codziennym przystankiem, miejscem pozornie wolnym od zagrożeń. Kelnerka postawiła filiżankę z precyzją, jakiej uczono w najlepszych szkołach obsługi. Zapach kawy unosił się ciężko, mieszając się z dźwiękami porcelany i szeptami gości. Wszystko wyglądało idealnie, aż do chwili, gdy obok stołu pojawiło się dziecko. Dziewczynka miała 8 lat, drobną sylwetkę i ubrania noszące ślady długiego użytkowania. Jej obecność kontrastowała z elegancją miejsca, jakby rzeczywistość nagle pękła na pół. Oczy dziecka były pełne strachu, ale także determinacji, której nie dało się zignorować. Małe dłonie drżały, a serce biło szybko, zmuszając ją do działania wbrew rozsądkowi. Wiedziała, że ma tylko jedną szansę, by zapobiec czemuś nieodwracalnemu. Ten moment ważył więcej niż całe dotychczasowe życie spędzone w biedzie. Dziewczynka nie przyszła tam przypadkiem, bo los pchnął ją w stronę tego stolika. Kilka minut wcześniej zauważyła coś, co obudziło w niej przerażenie i odwagę jednocześnie. Jej dziecięcy umysł połączył fakty szybciej, niż zrobiliby to dorośli zajęci rozmowami. Widok kuchennego zaplecza na chwilę odsłonił prawdę, której nie dało się cofnąć. Świadomość zagrożenia sprawiła, że zapomniała o głodzie i strachu przed ochroną. Liczyło się tylko jedno, by bogaty mężczyzna nie podniósł filiżanki do ustęp. Milioner zauważył ruch przy stoliku i początkowo poczuł irytację zamiast ciekawości. Dzieci żebrzące były dla niego elementem krajobrazu, który zwykle ignorował bez wahania. Tym razem jednak coś w atmosferze było inne i trudne do wyjaśnienia. Kawiarnia ucichła, jakby powietrze nagle zgęstniało i przygniotło wszystkich. Goście odwracali głowy, czując, że dzieje się coś niepokojącego i prawdziwego. Filiżanka kawy pozostała nietknięta, choć ręka była już blisko ucha porcelany. Dziewczynka stała nieruchomo, a jej spojrzenie nie opuszczało napoju stojącego na stole. W jej pamięci wciąż żywy był obraz substancji wsypanej do filiżanki z ukradkową ostrożnością. Strach mieszał się z poczuciem odpowiedzialności, którego nikt jej nie nauczył.
Nie miała dowodów, tylko pewność wynikającą z obserwacji, instynktu przetrwania. Dla niej konsekwencje były mniej ważne niż ratowanie czyjegoś życia. To wewnętrzne przekonanie pchało ją do granicy odwagi niedostępnej dla dorosłych. Milioner poczuł nagłe zimno przebiegające po plecach, choć nie znał jeszcze przyczyny. Wzrok mężczyzny zatrzymał się na twarzy dziecka, pełnej napięcia i powagi. Coś w tej chwili zmusiło go do wstrzymania oddechu i odłożenia filiżanki. Racjonalny umysł zaczął analizować sytuację szybciej, niż pozwalała na to duma. Myśl o zagrożeniu była absurdalna, lecz niemożliwa do całkowitego odrzucenia. Lata doświadczeń w interesach nauczyły go, że instynkt bywa cenniejszy niż logika. W kawiarni zapanowało napięcie, które można było niemal dotknąć. Kelnerka obserwowała sytuację z dystansu, zachowując maskę zawodowego spokoju. Jednak uważne oko mogło dostrzec cień niepokoju kryjący się w jej postawie. Dziewczynka wyczuła tę zmianę, co tylko wzmocniło jej obawy. Świat dorosłych był pełen kłamstw, które dzieci potrafiły rozpoznać bez trudu. To właśnie ta różnica miała teraz ogromne znaczenie dla dalszego biegu wydarzeń. Milioner zaczął rozumieć, że nie jest to zwykłe zakłócenie porannej rutyny. Ciężar spojrzeń innych gości sprawił, że atmosfera stała się duszna. Decyzja o niewypiciu kawy była impulsem, który mógł uratować życie. W tym momencie status, pieniądze i władza przestały mieć znaczenie. Liczyła się tylko możliwość, że dziecko mówi prawdę. Ten cień wątpliwości wystarczył, by powstrzymać nieodwracalny krok. Dziewczynka czuła, jak serce bije jej coraz szybciej, lecz nie cofnęła się ani o krok. Jej odwaga nie wynikała z braku strachu, lecz z jego całkowitego zaakceptowania. Każda sekunda wydawała się wiecznością, a czas płynął bezlitośnie wolno. Goście szeptali między sobą, nie rozumiejąc pełni sytuacji. W ich oczach było to tylko dziwne zdarzenie, nie dramat na granicy życia i śmierci. Tylko dziecko i milioner znali wagę tej chwili. Milioner przypomniał sobie liczne zagrożenia z przeszłości, o których wolał zapomnieć. Wrogowie biznesowi, zazdrość i chciwość często prowadziły do skrajnych działań. Myśl o truciu przestała wydawać się nierealna. Każdy szczegół poranka zaczął nabierać nowego znaczenia. Zwyczajna kawa stała się potencjalnym narzędziem tragedii. Ta świadomość sprawiła, że mężczyzna poczuł prawdziwy strach. Dziewczynka obserwowała twarz milionera, szukając oznak zrozumienia. Jej przyszłość była niepewna, ale teraz liczyło się tylko bezpieczeństwo obcego człowieka. W tym momencie bieda nie miała znaczenia, a wiek przestał być przeszkodą.
Jej czyn był aktem czystej odpowiedzialności i empatii. Takiej postawy brakowało wielu dorosłym obecnym w kawiarni. To dziecko stało się najodważniejszą osobą w całym pomieszczeniu. Milioner powoli odsunął filiżankę, co nie umknęło uwadze obsługi. Ten gest był cichy, lecz wymowny i pełen znaczenia. Kawiarnia wstrzymała oddech, a napięcie wzrosło jeszcze bardziej. Kelnerka zaczęła się nerwowo poruszać, tracąc wcześniejszą pewność. Każdy ruch był teraz obserwowany z podejrzliwością. Zaufanie, tak kruche, zaczęło się rozpadać. Dziewczynka poczuła ulgę, ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Prawda musiała zostać ujawniona, by zagrożenie nie powróciło. Jej rola w tej historii była większa, niż mogła sobie wyobrazić. Milioner zrozumiał, że zawdzięcza życie komuś, kogo wcześniej by zignorował. Ta myśl była dla niego trudna, lecz jednocześnie oczyszczająca. Granice między światem bogatych i biednych zaczęły się zacierać. Ochrona kawiarni wkroczyła ostrożnie, czując, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Goście cofali się, robiąc miejsce dla rozwoju wydarzeń. Milioner zachował spokój, choć wewnętrznie czuł chaos. Dziewczynka stała cicho, jakby jej zadanie zostało wykonane. Jej obecność była dowodem na to, że bohaterstwo nie zna wieku. To był punkt zwrotny, po którym nic nie miało już być takie samo. Śledztwo rozpoczęło się natychmiast, a atmosfera luksusu ustąpiła miejsca powadze. Każdy szczegół poranka był analizowany z niezwykłą dokładnością. Filiżanka kawy została zabezpieczona jako dowód. Dziewczynka obserwowała wszystko z boku, czując zmęczenie i ulgę. Milioner nie spuszczał jej z oczu, świadomy jej roli. Wdzięczność mieszała się w nim z poczuciem wstydu. W miarę upływu czasu prawda zaczęła wychodzić na jaw. Podejrzenia potwierdziły się, a zagrożenie okazało się realne. Milioner uświadomił sobie, jak blisko był końca. Jedna decyzja oddzielała życie od tragedii. Dziewczynka stała się cichym symbolem ocalenia. Jej czyn na zawsze zapisał się w pamięci wszystkich obecnych. Kawiarnia, niegdyś miejsce spokoju, stała się areną dramatycznych wydarzeń. Goście opuszczali ją w ciszy, poruszeni tym, czego byli świadkami. Milioner pozostał na miejscu, jakby potrzebował czasu, by zrozumieć wszystko. Bogactwo nie ochroniło go przed zagrożeniem. To dziecko zrobiło to, czego nie potrafiły systemy bezpieczeństwa. Ta lekcja była bolesna, ale niezwykle cenna.
Dziewczynka myślała o powrocie na ulicę, do świata pełnego trudności. Nie oczekiwała nagrody ani uznania. Jej czyn był naturalnym odruchem serca. Milioner widział w niej nie problem, lecz człowieka. To spojrzenie zmieniło coś głęboko w jego wnętrzu. Po raz pierwszy od dawna poczuł prawdziwą pokorę. Wydarzenia tego poranka odbiły się szerokim echem w całym mieście. Historia o odwadze dziecka poruszyła nawet najbardziej obojętnych. Milioner stał się symbolem ocalonego życia. Dziewczynka symbolem niewinnej odwagi i prawdy. Granice społeczne przestały mieć znaczenie w obliczu faktów. To była historia, która zmuszała do refleksji. Milioner zrozumiał, że fortuna nie daje kontroli nad losem. Jedna filiżanka kawy mogła zakończyć wszystko, co budował latami. Wdzięczność wobec dziecka stała się dla niego nowym początkiem. Świat nie był już czarno-biały, jak wcześniej sądził. Dostrzegł ludzi tam, gdzie wcześniej widział tylko tło. Ta zmiana była głęboka i trwała. Dziewczynka, choć zmęczona, czuła wewnętrzny spokój. Zrobiła to, co uważała za słuszne. Jej życie nie stało się nagle łatwe, lecz zyskało sens. Milioner nie zapomniał jej spojrzenia pełnego strachu i odwagi. Ten obraz pozostał z nim na zawsze. Stał się przypomnieniem o kruchości życia. Miasto powoli wracało do codzienności, lecz echo tej historii trwało. Ludzie mówili o niej z niedowierzaniem i wzruszeniem. Wielu zaczęło inaczej patrzeć na dzieci z ulicy. Empatia stała się tematem rozmów tam, gdzie wcześniej jej brakowało. Jedno wydarzenie potrafiło zmienić wiele perspektyw. To była siła prawdziwego dramatu. Milioner podjął decyzje, które odmieniły jego dalsze życie. Pieniądze przestały być jedynym wyznacznikiem wartości. Wdzięczność znalazła odzwierciedlenie w czynach, nie w słowach. Dziewczynka pozostała symbolem tego przełomu. Jej imię nie było ważne, lecz jej czyn tak. To on zdefiniował sens całej historii. Każdy, kto był świadkiem tamtego poranka, nosił w sobie wspomnienie. Nie był to zwykły dzień w kawiarni. Był to moment, w którym los zawisł na włosku. Dziecko z biedy okazało się bogatsze w odwagę niż wielu dorosłych. Ta prawda była trudna do zaakceptowania. Jednak nie dało się jej zaprzeczyć. Milioner często wracał myślami do tamtej chwili. Zastanawiał się, co by było, gdyby zignorował dziecko. Ta alternatywa była przerażająca. Wdzięczność przerodziła się w odpowiedzialność. Chciał, by ta historia nie została zapomniana. Była ostrzeżeniem i lekcją jednocześnie. Dziewczynka nauczyła się, że jej głos ma znaczenie. Choć świat bywa okrutny, warto reagować. Jej odwaga stała się fundamentem przyszłej siły.
Nie wiedziała, jak potoczy się jej życie. Wiedziała jednak, że uratowała jedno istnienie. To było więcej, niż kiedykolwiek oczekiwała. Historia ta nie potrzebowała upiększeń ani cudów. Była prawdziwa, surowa i pełna emocji. Pokazywała, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią. Jedna decyzja dziecka zmieniła wszystko. To wystarczyło, by nadać sens całemu zdarzeniu. Reszta była tylko konsekwencją odwagi. Milioner i dziewczynka poszli różnymi drogami. Jednak ich losy na zawsze pozostały splecione. Wdzięczność i odwaga połączyły dwa odległe światy. To spotkanie nie było przypadkiem. Było dowodem na to, że każdy ma wpływ. Nawet najmniejszy głos może uratować życie. Ta historia przypomina, że warto zostać do samego końca. Czasem prawda przychodzi z najmniej oczekiwanej strony. Nie luksus, lecz empatia decyduje o wartości człowieka. Jedna filiżanka kawy stała się symbolem wyboru. Odwaga dziecka zmieniła losy wielu osób. I właśnie dlatego ta opowieść zostaje w pamięci na zawsze.